Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym takim szybkim poradniku do Adobe Photoshop dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak wygładzić bardzo szybciutko twarz. I do tej pory trzeba było to robić manualnie, wycinać każdy pryszczyk po kolei, a teraz Adobe Photoshop oferuje taką opcję, która nam to usprawni i pozwoli nam to zrobić szybko. Wiadomo, nie tak dokładnie, ale naprawdę bardzo szybko. Zatem przejdźmy do Photoshopa i zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. Mamy już odpalonego Photoshopa i mamy już zdjęcie, na którym będziemy pracować i będzie to moje zdjęcie z ostatniej miniaturki do jednego z moich ostatnich filmów. Jak widzicie, no moja twarz niestety nie jest idealna, ale zaraz za pomocą Photoshopa postaramy się, by była troszeczkę ładniejsza. Aby zastosować ten filtr, należy wejść właśnie w opcję filtr, następnie Neural Filters i tutaj mamy do wyboru, jak już tylko nam się wczyta, opcję gładka skóra. Włączamy go, musimy chwilkę odczekać i jak widzicie, już moja twarz została wygładzona. Możemy oczywiście tutaj manewrować wygładzeniem oraz rozmyciem. Dajmy na przykład wygładzenie na max, a rozmycie troszeczkę mniejsze. Jest jeszcze lepiej, a jeśli podkręcimy troszeczkę rozmycie, to gdzieś tam całkiem zanikną nam niektóre niedoskonałości. Zapiszmy to jako nową warstwę. Tak wygląda teraz zdjęcie. Tak wyglądało. Tak wygląda teraz. Jak widać, twarz jest o wiele doskonalsza, jest gładsza, przyjemniej się po prostu na to zdjęcie patrzy. Przed, po, przed i po. Wygląda to mniej więcej tak, jeśli chodzi o e, to, jak wygląda to nowa warstwa. No i to jest naprawdę bardzo szybki sposób na wygładzenie sobie skóry na zdjęciu. Wiadomo, nie tak dokładny jak manualny, ale naprawdę szybciutki e, i świetnie nada się do jakichś social mediów. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego szybkiego poradnika. Zapraszam Was na kolejne filmy na moim kanale. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. No i pamiętajcie, filmy w każdy wtorek i sobotę. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.